Hej, znalazłem sposób, żeby zreplikować tę modną funkcję iPhone'a na Androidzie. Zalepiłem też mini jacka plasteliną. W tym odcinku pokażę Wam, jak dodać sobie Dynamic Island do Androida, ale najpierw wyjaśnię, że nie ma po co. Zawsze się znajdzie jakaś firma, która potencjalny problem potrafi zamienić w zaletę. Ot choćby zakaz handlu w niedzielę na pewno zmasakrował nie jeden sklep, ale sprawił też, że Polacy pokochali żabki bardziej niż Francuzi. W świecie technologii geniuszami takiego podejścia są w Apple i ostatni przykład to dynamiczna wyspa iPhone'a czternaście Pro. Jak wycieki przed premierą pokazywały tę charakterystyczną pastylkę na górze ekranu, to nie podobała się prawie nikomu i słusznie, bo obiektywnie no, zbyt piękna nie była i do takiego smartfonowego top model to tego iPhone'a wzięliby tak, nie wiem, może od piątego, szóstego sezonu, od wtedy, kiedy się skapowali, że postępowo jest teraz mówić, iż
Świat mody potrzebuje różnorodności.
tymczasem niemal tylko za pomocą softu, czyli tanio, Amerykanie zrobili z tego wyrostka jedną z najgorętszych funkcji swoich nowych flagowców tuż obok. Gdy jedziesz samochodem, wykrywanie wypadków rozpoznaje poważne zderzenia i automatycznie dzwoni pod numer alarmowy sto dwanaście. Nie, nie, źle mnie zrozumieliście. Rozpędzić się i p***nąć na uspokojenie to mieliście jeszcze przed zakupem iPhone'a. Jestem w stu procentach pewien, że ta dynamiczna wyspa serio przekona mnóstwo ludzi, żeby zamiast podstawki iPhone'a czternaście albo nawet trzynaście, bo to jest właściwie to samo, dołożyć tak z minimum półtora kafla do droższej wersji. Mimo że w cenie takiej dynamicznej wyspy to jestem przekonany, że w niektórych częściach świata można sobie kupić statyczną. Ale nic dziwnego, bo te płynne animacje, zmiany kształtów, powiadomienia czy kontrola muzyki pod ręką naprawdę wyglądają kusząco i moim zdaniem nieironicznie to mistrzostwo zarówno designu, jak i marketingu. Inna sprawa, że to tak działa u Apple, bo oni z uwagi na Face I D mieli w ogóle potrzebę istnienia takiej pastylki. Oni przez to, że każdy iPhone od tysiąc pięćset dwudziestego czwartego wygląda tak samo, mieli potrzebę zamiany notcha w pastylkę i to oni trzymają łapy na własnym systemie operacyjnym, więc mogą najwięcej kombinować z oprogramowaniem i pokombinowali i wyszło, gratulacje. Tylko że kurczę, prawie każdy inny producent smartfonów ma taki głupi nawyk, żeby od Apple'a rżnąć i to nie tylko te fajne albo choć ciekawe pomysły jak trzy D Touch, które Apple w końcu i tak porzuciło, ale też te, które ewidentnie ludziom się nie podobały, jak wywalenie ładowarek z pudełek, albo wywalenie mini jacka, albo wprowadzenie wcięcia w ekranie. Wszystko to tak jakby w Coca-Coli znaleźli cyjanek i prezes Pepsi zamiast jakoś obrócić ten kryzys na własną korzyść powiedział swoim podwładnym: chuj, robimy to samo, dosypuj, to teraz modne. Więc co teraz robią Realme i Xiaomi?
Pytają swoich użytkowników, jak wyglądałaby ich wyspa marzeń i obiecują, że już pracują nad podobnymi rozwiązaniami. Naprawdę. I pytanie tylko brzmi, rozwiązaniami czego, bo nie mam pojęcia po cholerę coś takiego w smartfonach z Androidem, gdzie będzie wbudowane w nakładkę, więc bardziej ograniczone i ma przykrywać tylko zwykle jeden mały aparacik na ekranie, więc ogólnie jest zbędne. Znaczy tak, w mniejszym iPhone'ie moim zdaniem dynamiczna wyspa całkiem spoko, w większym już średnio, bo żeby to obsługiwać wygodnie jedną ręką, to musielibyście mieć palec długości przyrodzenia konia, ale jako coś, co tylko zasłania i troszkę ubogaca pastylkę i tak uznajmy, że może być. Ale w Androidach, które mają w większości ekrany powyżej sześć i pół cala i tylko pojedyncze malutkie aparaty do selfie, jestem pewien, że dałoby się wymyślić jakiś inny, innowacyjny, nowy sposób interakcji, znacznie bardziej dopasowany do tych urządzeń. Ale w dupie z tym pokażę Wam aplikację dodającą dynamiczną wyspę do Androida dla każdego dynamicznego młodzieńca, który chciałby być jak jego dynamiczny, bogaty kolega Oskar, ale nie ma tyle hajsu. Aplikacja nosi nazwę Dynamic Spot, wisi sobie w sklepie Play we wczesnym dostępie i kiedy to nagrywam, to jeszcze nie da się jej wyszukać, ale porzucam Wam link w opisie. Teoretycznie powinna działać z każdym smartfonem. Dla mnie największą niespodzianką jest to, że działa w ogóle, znaczy w miarę, ale w praktyce to jakikolwiek cień sensu to ma póki co tylko na smartfonach, które mają przednie aparaty pośrodku ekranu, bo nie da się jej przesunąć tak na maksa do boku. Na początku zgadzacie się na przyznanie dostępu do powiadomień, do funkcji ułatwień dostępu, a zapewne też oddajecie prawo pierwszej nocy z waszą przyszłą żoną i użyczacie bezzwrotnej pożyczki księciu z Nigerii, ale kto by to czytał? Właśnie dostałem na Dynamic Spot notyfikację, że mojej karty płatniczej użyto w Abudży. Ktoś kupił iPhone'a. Nie no, z tego co widzę, to tyle dobrego, że Dynamic Spot nie prosi o żadne uprawnienia z dupy i nie wysyła danych do internetu, więc spoko. No i co? W menu możecie zmienić sobie wielkość i lekko zmodyfikować położenie waszej nowej, pięknej wysepki leżącej na oceanie spierdolenia używania czegoś takiego na Androidzie, ustawić zaoblenie rogów do waszego gustu i parę tam innych detali. Ja musiałem jeszcze doinstalować drugi program i wam też to radzę. Nazywa się Icon Hider i zrobiłem to, bo wyspa mi nachodziła na niesłychanie istotne ikonki w pasku stanu, które pokazywały mi, że VoLTE jest włączone, Wi-Fi albo nie wiem, jakieś inne autoobroty ekranu. I zamiast stać się fanem Dynamic Spota, zostałem fanem Icon Hidera i chyba będę to teraz instalował już na każdym smartfonie. Dynamic Spot istnieje jakoś od trzech dni i gdyby był pięknym motylem, to zapewne w tym wieku miałby już prawnuki, ale jak na aplikację to jest właśnie ten wiek, w którym budzi Was piętnaście razy w nocy i ciągle ma ze sobą jakiś problem i generalnie jeszcze nic nie potrafi. I jak na ten sędziwy wiek, to i tak działa zaskakująco ok. Na wysepce pojawiają się maksymalnie dwie ikonki ostatnich powiadomień i krótkie wciśnięcie ich przenosi do aplikacji, a długie rozwija powiadomienie do okienka. Twórca się chwali, że już teraz Spot reaguje na minutniki i stopery.
No, prawie. Ale za to naprawdę obsługuje sterowanie muzyką albo odtwarzaniem filmów na YouTubie i to akurat przyznaję, jest całkiem wygodne. Dynamic Spot ma też kilka funkcji premium kosztujących osiemnaście złotych, ale gdybym dysponował taką gotówką, to chyba bym już dołożył te pozostałe sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden do iPhone'a czternaście Pro. Ogólnie to nie zacina się, nie omija powiadomień i jedyne co, to co jakiś czas mi się samoczynnie wyłącza, czasami co piętnaście minut, a czasami co osiem godzin, ale podejrzewam, że to nie jest kwestia samej aplikacji, tylko telefonu, z którego korzystam. A właśnie, jak sobie zainstalujecie, to też koniecznie wyłączcie opcję oszczędzania baterii dla tej właśnie aplikacji. No i kurczę, najfajniejszy bajer na iPhone'ie to te ładne i płynne animacje, a tutaj urodziwość i płynność można porównać do premierowej wersji Cyberpunka na Xboxa One. A jak mi się żyje z Dynamic Spotem? No właśnie jak motylowi, bo to będzie bardzo piękne, ale krótkie życie, bo zaraz zdejmę kapcia i go odinstaluję. Wiem, że jak coś takiego wprowadzi oficjalnie Realme czy inne Xiaomi, to będzie ładniejsze i fajniejsze, ale tym bardziej się przekonałem, że to tak jakby ktoś próbował mi wcisnąć większy, ładniejszy i fajniejszy kuter rybacki. No fajnie, ale ja od kilku lat łowię ryby w Kauflandzie, więc i tak nie potrzebuję kutra. Na iPhone'ie ok, bo skoro już i tak ma tę pastylkę, to niech przynajmniej będzie z niej jakikolwiek pożytek, ale na Androidzie no nie zmieniło mojego życia na wygodniejsze. Niech tam sobie w Xiaomi robią, bo przecież to i tak będzie można wyłączyć, tylko błagam, niech to nie zachęci producentów do zasłaniania połowy ekranów pięcioma aparatami do selfie, bo przecież i tak wszystko przykryje dynamiczna wyspa. Ja zaraz będę musiał łyknąć pastylkę na uspokojenie. Z tego odcinka płynie następująca lekcja. Nie kopiujcie bezmyślnie po waszych bogatych, modnych kolegach, ani głupich, ani mądrych pomysłów, bo i tak nikt nie uwierzy, że ta koszulka Gucci to oryginał i tak jesteście gorsi. Nie no, żartuję, żebyście sobie nie pomyśleli. Pieniądze nie świadczą o klasie człowieka, a dynamiczna wyspa o klasie smartfona. W Mobile Vikings jest w ogóle teraz super zniżka na pakiety mobilnego internetu na kartę, czyli bez umowy i wszystkie przez pierwsze trzy miesiące są dwadzieścia procent taniej, więc proszę sprawdźcie i wbijajcie też na ich Instagram, bo ja tam również wbijam i się udzielam, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.